Siemanko widzowie, to na kolejnym odcinku z serii M P G. No dzisiaj dość nietypowie, nietypowo, ponieważ yy, lecę tutaj sobie widzowie na paralotni. Yy, znaczy ze spadochronem, więc mam nadzieję, że uda... O cholera, nie uda mi się tu wylądować chyba na podwórku, ty. Ja pierdzielę, szybko lecę, ty, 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 ty! Uuu! O, po Dziejusiu, po Dziejusiu będzie. Hamuj, jak tu się hamuje, jak tu się hamuje? O, dobra, w górę, w górę się wzbiłem, dobra. O! Ty. Ty, wylądowałem. Ja pierdzielę, widzę, wylądowałem, patrzcie. Nóg nie połamałem. Nie połamałem, słuchajcie, dzisiaj jadę na prawo jazdy. W końcu udało mi się. <coughs> Jest dzisiejszy termin. Eee, mam dzisiaj po prostu egzamin, egzamin praktyczny, teorię mam zdaną. Ale co, ja wsiądę na rower, pochwalę się Pefiarkowi, Janinie, bo oni nic yy, chyba o tym nie wiedzą. Poproszę, może by Janina mnie podwiozła na ten egzamin, tak wiecie, rowerem, czy tam Jarek, bo rowerem to głupio kurde jechać. W ogóle mam tam kilka, kilka spraw z nimi do przegadania. Pierwsze primo, czy w ogóle są w stanie któryś z nich wejść na słuchawkę i po prostu mi na tym egzaminie, egzaminie podpowiadać. Ja specjalnie z, yy, <coughs> założę jakąś tam czapkę, o poszła. Żeby wiecie, no jednak jak ktoś na ucho będzie coś mówił, będzie podglądał, to, to cholera jasna będzie trochę lepiej. Jania! Ma, patrz, poszła. Dobra, jadę do Jarka. Patrzę się dogadać z nią, to cholera w dupie ją mam. Mówi, że be... Ja mówiłem, że przyjadę. Mówiłem. Nie chcę odwiedzin. O, niestety. Odwiedzin nie będzie. O, M F-ik mój stoi. O, o, o. Siema!
Cześć, Dziejuś!
Cześć.
Ja jestem na, na pole, tylko...
Czekaj, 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 czekaj. Gdzie Jarek, gdzie Jarek, gdzie Jarek, gdzie, gdzie Jarek, gdzie Jarek, gdzie Jarek?
Yy, na podwórzu był. A co?
Tylko chodź na chwilę, tu muszę z wami przygadać jedną kwestię. O, jest Jarek.
Ze mną i z nim?
Siema! Siema, co tak wyglądasz, stary? Cześć! Hejka!
O, cześć, nie zauważyłem cię, co tam?
A co tak... A...
Co tam?
Yy... Chodź, bo Janina, muszę z wami porozmawiać.
Co się stało?
Co tam?
Ej, co ty taki kurde jesteś, nie wiem, co się stało?
Idę... I...
Dziejuś? Czy ty masz zatwardzenie?
Dobra, jest...
Stary, nie stresuj się.
Nie, cały jestem, jestem cały mokry.
Ja też przez to
Ja...
Nie, no powiedz, ale powiedz szczerze.
przechodziłam. Trzy dni nie zrałam człowieku później. To ja musiałam normalnie kijem, normalnie, wiesz, ugniatać, bo nie szło, nie szło iść, nie szło.
Okej.
Ja, wiesz, włączam spłukiwanie,
Egzamin na prawo jazdy mam. Dzisiaj.
Co?
kurde, tu przez kibel wierzchem się wylewa.
Egzamin na prawkę mam dzisiaj.
Jak?
A,
Aha, a ty w ogóle miałeś kurde jazdy i się uczyłeś?
I teraz pytanie. Miałem. Jedne.
Na pewno, bo coś mi się nie...
Miałem jedne jazdy. I teraz pytanie, czy ktoś z was jest tak, w stanie.
I po jednych jazdach. Ty chcesz iść kurde tego?
ja!
A o co chciałem zapytać?
Czy ktoś z nas jest w stanie cię poduczyć jeszcze?
Nie.
Jedziemy!
Nie!
Nie, to, to, to ja bym...
Umiem. Na słuchawce być i po prostu mi podpowiadać, obserwować gdzieś tam z daleka, wie, wiecie, no jakiś ten...
Ja nie wiem.
Jakbym coś nie wiedział.
Ja!
Okej. Czy będziesz mi podpowiadać?
Znaczy, powiem ci tak, no ja bym...
Tak!
Wiesz, że już że mi trochę nie pasuje, bo ze względu na to, że wiesz, jak ktoś zobaczy...
Ale dobrze.
Dobrze.
Wiesz.
Ale na pewno będziesz dobrze mi podpowiadać, obiecujesz?
No jak to nie? Będę na internecie patrzyła.
Znaczy akurat w to to nie wierzę, że ona będzie normalnie ci dobrze podpowiadać, bo ona się na
No i dobra. Ja nie, ja...
Ale to...
przepisach to gówno zna.
Ja wierzę akurat.
Te, co?
I jeszcze
Mówisz?
Tylko tak szczerze.
jedno, i jeszcze...
Pro, błagam cię.
To co, ale jakaś pełna, pełna dyskret, dyskret,
Tak, tak, tak. Dyskre...
Dyskre...
dyskrecja.
Dysko, dysko, dyskografia, no, pełna dyskografia.
Dyskrecja. Dyskrecja jeszcze tylko pełna ma być.
Pełna dyskrecja, to co, drona mnie pożycz, ja będę za tobą latała.
Damy radę. Tylko...
A wiesz co ci nie powiem?
Dobra.
Wiesz co ci powiem?
Żeby pełna dyskrecja była.
Co? Co powiesz?
Nie. Powiem tylko jedno, co się nie, nie lubię jej, bo mnie wnerwia.
Ej.
A czym?
Brzydko powiedziałeś, Jarku, ej.
Wszystkim.
A ja wiecie, że dzisiaj ze spadochronem leciałem?
Nie, bo on wielce obrażony, bo kilka słów prawdy dostał na
A wiecie?
No.
mordę.
A wiecie, że ja dzisiaj spadochronem
Wielce
No, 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 no.
leciałem?
oburzony.
Wiecie, że spadochronem dzisiaj leciałem?
Wielce co?
Wiecie, że dzisiaj spadochronem? Ej, wiecie, że dzisiaj leciałem spadochronem?
Smutno.
Ej, leciałem dzisiaj spadochronem!
Zabolało cię.
A gdzie?
Ej, leciałem dzisiaj spadochronem!
Przecież tutaj nie ma, przecież tu nie ma w okolicy spadochroniarzy.
Ej, leciałem dzisiaj spadochronem! Ej, leciałem dzisiaj spadochronem. No wylądowałem na podwórku u siebie. Z samolotu mnie wypuścili.
Co ty gadasz?
No, na początku odcinka.
Masz kasę na takie rzeczy?
No to ile to?
Jak to kosztuje z pięć koła, ty?
Ty masz kasę na takie rzeczy, a ostatnio tobie po kilka groszy przychodziłeś?
No to co to? Weź, nie mów taki głupot, dobra?
Żartuję.
Nie mów.
A pieniędzy jeszcze nie oddał.
Żartuję przecież.
Nie mów taki głupot, kurde.
Ej, pożartować sobie nie można, tylko od razu w ryja dostaję.
No bo mnie wnerwia takie głupie, kurde, tego gadanie.
Ja pierdzielę, to nawet sobie pożartować. Ty, to dobrze wiedzieć na przyszłość, że sobie nawet pożartować człowiek nie może.
Co, jedziemy do mnie? Tego drona ci dam, może jakąś herbatkę, kawkę wypijemy, co?
No, jedziemy.
Nara.
A ty, Jarku?
Nie będziesz mnie po ryju lał.
<laughs>
O. To nie chcę, no to nie, no dobra. A co, ty z beczką jedziesz?
Po ryju mnie będziesz bić?
Chodź, Jarek, to było dla żartów.
To dawaj, ja na ramę usiądę, dobra?
Siadaj, siadaj na bagażnik.
To wsiadaj do mnie, ty. Śmierdzielu.
Na ster, o.
Nie zasłaniam ci?
Nie, nie, jest okej.
Ej, a wiecie, a wiecie, że ja tak kiedyś,
O, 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 na koło, na koło, na koło,
Ej, ej, ej,
a wie, a
zobacz, zobacz,
ej, ej!
wiecie, a wiecie, że ja tak kiedyś, a ja tak,
zobacz, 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 zobacz. Ej, ej, Jania, Jania. Ja się trzymam, o kurde.
a ja tak kiedyś, a wiecie, że ja tak kiedyś na ramie jechałam w rowerze i mi się normalnie, i mi się normalnie jajka w łańcuch wkręciły?
Jedź, jedź, jedź.
Serio? Że co się wkręciło?
No.
A, a rama nie pękła?
Nie.
Nie, jeszcze raz, że co się ci wkręciło?
Patrz, jak ja szybko jadę na tym rowerze, ty.
Nogawka.
Bo nie wiem, czy dobrze usłyszałem, hech.
Patrz. Hamuj, hamuj, ja się trzymam beczki, hamuj, ja beczki się trzymam. Janina, ja się trzymam beczki!
<laughs> Ja cię przewiozę, chamie.
Ej, au, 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 au. Ej, ej, pomocy. Patrz co robi, patrz co ona robi.
Czekaj, ja cię zgarnę tą beczką, ty.
Nie dasz rady. Uuu, <laughs> podskoczyła trzydziecha. <coughs> Cała trzydziecha podskoczyła. Ej, gdzie Jarek?
A gdzie? <laughs> O fuck it.
Jarek! Ej! Jarek! Gdzie on tu wypadł? Jarek! Ej, Jarek! Jarek! Ej, ja też nie wiem, ty.
Ja nie wiem, gdzie on jest. O, on po drodze może gdzieś wypadł.
Nie gadaj. Ja, widzowie widzieliście, żeby Jarek gdzieś po drodze wypadł?
O kurde, prosto w drzewo.
Je, po, jak?
Nie w te, w tamte bliżej ciebie.
Uuu. Ej, Jarek. Ej, Jarecki. Ej, budzimy się.
O kurde, chyba w głowę, gło...
Co się stało?
Chyba, chy, chyba w głowę uderzyłem drzewem.
Ty. Stary. Ósma rano, ty się pod drzewem budzisz? Co ty wczoraj robiłeś?
Chyba w głowę uderzyłem drzewem.
Stary, jest ósma rano, my się jeszcze dzisiaj nie widzieliśmy, żeś... O ja pierd... Patrz. Wiesz co, może ty mnie nie poduczaj na te, te parawko tam?
Dam radę, poduczę.
Stary, co ty wczoraj robiłeś, ty pod drzewem się obudziłeś?
Ty właśnie nie pamiętam, co się stało.
Ej, dobra, słuchajcie, bo ja zaraz mam egzamin, czy ten, zaraz ma przyjechać gościu. Chodź, ja tego drona ci dam. Jarek, to chcesz, to możesz u mnie posiedzieć.
Dobra.
Z Janiną możesz tym dronem obserwować.
Ty, nie, ja pójdę na przełaj do ciebie, ja u kogoś nie lubię.
A, okej.
Nie, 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 ja jadę idę do siebie do domu, dobra, nara.
Chodź, chodź Jania.
Idę.
Będziesz mnie w domu siedziała?
Będę.
Zaraz ma gościu przyjechać, ty. Jak ja tu zamknę ten.
Dobra.
Bym tu nic nie widział, chodź. Drona masz na górze u mnie w sypialni, weź tam sobie. Wiesz, czego się obsługuje?
No.
Spróbuj go tam ogarnąć. E, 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 e. O. Zaraz ma być gościu. Dobra, tu zamknę drzwi, żeby tu nie króciło. Zaraz ma być gościu. Stałem S M S a. Będę za chwilę. Okej.
Dziejuś.
Co?
A co jak nie zdasz?
No to no, nie, nie, nie biorę nawet takiej opcji, słuchaj. Ja tu zdałem, zdałem.
A teorię ty już zdałeś, czy nie musiałeś?
Ja tu będę wyglądał przez szybkę. Czy tu gościu nie jedzie?
A za którym razem zdałeś?
Za pierwszym. Wyleciałeś dronem już?
Ja za szesnastym.
O, czekaj.
Jeszcze nie.
Przyjechał, przyjechał. Dobra.
O kurde, ja jeszcze drona nie odpaliłam.
Dobra, spokojnie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie, z tej strony Dziejuś Boża Główka.
Witam pana.
Tutaj na, witam, na egzamin do, na prawo jazdy, zgadza się?
Stanisław Proboszcz. Stanis, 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 Stanisław Proboszcz.
Kochaniutki, to ja na słuchawkę do ciebie zadzwonię.
Ej, Nina, cicho, witam. Nie mogę rozmawiać na słuchawce, bo ja będę miał egzamin teraz, nie mogę rozmawiać.
Że co? Że co proszę?
Dzień dobry, proszę pana.
A.
Janina Boże, z tej strony.
Dzień dobry, Stanis, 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 Stanisław Proboszcz.
Ja na egzamin do pana Dziejusia, tylko się
Ej! Stasiu!
E, tak, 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 tak,
upewnię.
Sta,
tak.
Dziejusia Boża Główki?
sta,
Zgadza się, Dziejuś Boża Główka.
Stasiu! Stasiu Chrobok, tak?
Chyba...
Chrabąszcz.
Ej, Stasiu Chroboku! Weź tutaj mojego kochanego!
Janina. Janina, proszę cię. Jania, proszę cię. Dobra, już.
Byś mu zdała!
Dobra, panie, może my pojedziemy, co?
Znaczy, proszę pani, no to jest kwestia, <laughs> czy tu uczeń coś pokaże, jak to mówią, tak? Bo ja mogę zdać tylko w przypadku, jak
Dobra.
Stasiu!
Tak, tak.
będzie coś umiał.
Ja, ja cię w, ja cię w łysinę pocałuję, dobra?
Janina, dobra, my pojedziemy już.
No, nie, nie wiem, trzeba, bo pani...
Daj za kole, ty mnie zdaj tutaj.
Nie, nie, ładniejsza była, to...
Janina, proszę cię, Jania. Jania.
Ty mnie zdasz tutaj,
Siada pan za
Dobra.
Dziejuś.
kierowcę.
Stasiu!
Jedziemy, bo widzę
Stasiu!
Dobra, cześć.
pan starszą babcię masz.
Sekunda, ja tutaj...
Stasiu! Stasiu!
To nie moja babcia.
Do widzenia pani, do widzenia.
Fotel trzeba...
Stasiu Chrobok, tak?
O, czek, czeka pan.
Ustawi, ja co pierwszy...
Ja tutaj...
A, wie pan co?
Fo, yy, tak?
Wie pan co? Nie ustawia pan? Wyjedzie pan stąd chociaż, żeby ta stara nam tu nie przeszkadzała, bo ona się patrzy, to
Okej.
Stasiu!
pan się stresuje.
Dobrze.
Cichutko, proszę
Do
Stasiu,
pani, do widzenia.
widzenia.
Dziejuś dobrze tam powoli ze sprzęgłem.
Powoli, powoli, e, e, proszę pana.
Dobra.
Ale widzę, że coś nieco się umie, ruszać się umie, to to będzie później.
Tak, bo, bo ja już tutaj ten.
Jedzie pan w prawo, tu...
Powoli ze sprzęgłem, kochany.
Co to było?
Powoli ze sprzęgłem, będzie
Dobrze, dobrze. Dobra,
W
wszystko dobrze.
nie stresuj mnie.
prawo, w prawo.
I nie dawaj dużo gazu, i nie dawaj dużo
Czeka pan, no to ja fotel ustawię. Sekundę. Ja tutaj...
No ale no to proszę pana, no
gazu.
Ja fotel na...
dobra, to wszystkie procedury pan pokazuje, no to...
Czeka pan.
Stasiu, Stasiu to wysiadł, niech on
Tak jest. Ustawiam fotel.
Babo! Won
poustawia tylko.
Na...
mi stąd, bo tu gościu się uczy.
Na B M-iarza fotel.
Co, zdasz mu?
Dobra, fotel na B M-iarza.
Stasiu, zdasz mu?
Tu łokieć. Nie, dobra.
Mhm.
Czeka pan.
To jeszcze robimy,
Będę ci kibicowała,
Żeby faktycznie...
zapinamy co?
Dziejuś, będę ci kibicowała.
Dzięki, dzięki.
Co robimy jeszcze?
Dobra, tutaj tak. E, lusterka. Czeka pan, fotel jeszcze. O, lusterka.
Lusterka. Mhm.
Są ok. E, pas.
I pas zapinamy i teraz dopiero powinniśmy uruchomić silnik.
Zapinam.
Czemu silnik był cały czas?
Tak jest.
A nie, dobra, już zgaszony.
Bo, bo pan kazał wyjechać. Teraz jest zgaszony. Odpalam silnik.
A czemu na światłach pan zostawił odpalonych?
E,
No
Co, słyszysz mnie,
teraz,
właśnie, proszę pana.
Dziejuś?
teraz, teraz odpaliłem.
Na słuchawce?
Tak, tak, tak. Tu już odpaliłem światła.
No i dobra, i teraz tak.
E, I w prawo.
A Chrobok mnie nie słyszy?
Rzucamy jedynkę, wjedziemy w prawo. I teraz w prawo, kieruneczek w prawo.
Chrobok mnie nie słyszy?
Kieruneczek w prawo, halo.
Chrobok mnie nie słyszy?
Tak, tak, tak. E, nie, nie, nie. E, tak, tak, tak.
Ale co nie? Mówię panu, że w prawo.
Tak, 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 tak. W prawo, w prawo.
Dziejuś, ale fajną miał on łysinę, co?
Powoli, powoli. Teraz tak.
Fajna pan łysinę.
Jedziemy, jedziemy w lewo.
Mhm, jedziemy w lewo.
I na co musimy uważać?
Eee, na pierwszeństwo, które tutaj obowiązuje. Aczkolwiek my mamy pierwszeństwo na tej drodze.
No właśnie, dobrze, jedziemy. Oczywiście ograniczenie do pięćdziesięciu.
Ja ci kibicuję, Dziejuś.
A zresztą to jest egzamin, ja panu nie będę mówić.
O kur... <laughs> Przepraszam, bo mi bieg wyskoczył.
Proszę pana. Jedziemy, nie przejmuje się pan pojazdami, które tutaj...
Jasne?
No i dobrze, przekracza pan prędkość.
O kur...
Pierwszy punkcik sobie zapisuję tutaj.
O! Eee, no bo to...
Dziejuś, jak idzie ci?
Tak?
Ja cię obserwuję. Ja dronem nie umiałam.
Przekracza pan prędkość, także...
Ale jedziemy czterdzieści na godzinę i teraz wyjeżdżamy z terenu zabudowanego, więc możemy jechać dziewięćdziesiąt.
Dziejuś, a ja tak mogę jeździć za wami?
Yy, nie, chyba. Oj.
Na pierwszym możliwym skrzyżowaniu skręcamy w lewo.
Dobrze.
Tutaj w polną drogę, tak? Do, dobrze?
No akurat miałem na myśli coś innego, ale w takim razie pan nie słucha moich poleceń. To nie było żadne skrzyżowanie.
No, droga się skrzyżowała.
Jedziemy, no, no jedziemy prosto, trudno, no.
Mhm. Jasne, jasne.
No.
Dobrze mi idzie? Tutaj jakiś pojazd za nami tro...
Jedziemy teraz w prawo, w prawo, nie wiem kto to jedzie.
Tro... Ja, trąbi.
W prawo, ja zaraz zadzwonię, proszę pana po policję.
Czy mamy, czy, czy mamy go przepuścić?
Tak, proszę zjechać na pobocze i go przepuścić, bo patrzę, że ktoś jest natrętem.
Dziejuś, ja ci kibicuję!
Proszę pani, a wyjdzie stąd, wyjedzie stąd pani? Czy będzie tutaj nam przeszkadzać w egzaminie, czy wezwać policję?
Ale nie, ja mogę, mam prawo.
Nie, wezwać policję mam?
Mm, nie, ja mam prawo
Ty w tym trybie natychmiastowym, w trybie natychmiastowym pani opuści, nie jeździ za nami,
jechać drogą.
L K.
bo wezwę policję.
A ja nie jeżdżę za wami. Ja jechałam do domu swego.
Mam nadzieję, że się zrozumieliśmy.
Ja do swojego domu jechałam. Mam prawo.
Panie Dziusiu, kontynuujemy jazdę.
Mhm.
Mam prawo.
Skręcamy w lewo.
Jasne. Upewniam się, czy nic nie jedzie i wyjeżdżam na drogę główną.
Ale co to ma być?
Dziejuś, ja ci będę mówiła znaki.
Po poboczach jazda?
Tam?
Po poboczach jakaś jazda?
Oj.
Proszę pana, no, no pan biegów nie umie zmieniać, no co jest tu grane?
Tu biegi. Panie, tu nie wchodzą, tu trójka nie wchodzi. Coś tu syczy w tej L C.
Ale jak pan jedzie? No ale co pan robi? Panie, co pan robisz?
Panie, tu bieg nie wchodzi w tej L C. Zobacz, ja gaz! Ja mu gaz!
Co pan tak szarpiesz?
To, <laughs> a on gaz.
Bo ma pan, kurde, proszę pana, pewnie tempomacik jakiś ustawiony.
Dziejuś, pamiętaj o znaku. Pamiętaj o znaku, no. Co znaczy ten znak, Dziejuś? No.
Y, tutaj trzeba się zatrzymać, tu jest znak stop.
No, tak, właśnie, Dziejuś, dobrze powiedziałeś.
O, dobrze. No za to byłby egzamin, od razu mówię, niezdany.
Mhm.
Dziejuś, skaczący sarenki teraz,
Nie
I
powiedz mu,
rozejrzał się pan tam.
tutaj trzeba uważać, tu są ska skaczące sarenki.
skaczący sarenki. Dobrze.
Znaczy, proszę pana, pan takie przepisy powinien znać i nie mi o tym mówić. Ja, mnie to nie interesuje. Ja oceniam pana jazdę i pana e, spostrzeżenie na przepisy.
Mhm. Jasne. Tutaj.
E, na najbliższym skrzyżowaniu pojedziemy w prawo.
Tutaj jakaś...
Dziejuś, pamiętaj tu o znaku. Znak pierwszeństwa, znak pierwszeństwa.
Tutaj jest jakaś... Jakaś ta przeszkoda była i to jest tak, ustąp pierwszeństwa, znak stop i kierujemy się w kierunku Lubelskiej Doliny. Oj, bieg nie wszedł.
Ale nic, nic nie jedzie, pan, no właśnie.
Dziejuś, ruszaj.
Nie, bo tutaj miałem problem ze, ze sprzęgłem, wie pan?
Na najbliższym skrzyżowaniu skręcamy w prawo.
Skaczące sarenki, powiedz, że to znak skaczący sarenki, Dziejuś.
Mhm, jasne.
Powiedz, że było.
Tu były skaczące sarenki były.
Że co proszę?
Yy, że tam zwierzy, zwierzyna ta, yy, ta sarnowata.
Że co proszę?
Yy, że, że sarny występują tam w tym regionie.
Dziejuś, powiedz. E, teren z domami, znak teren z domami, powiedz.
Panie, błaźnie się pan tu...
Teren z domami teraz, yy, znak, teren z domami. Yy,
Pan zaraz pana obleje, naprawdę, niech lepiej pan się przestanie odzywać, bo...
teren zbu zbudowany.
Co? Pan jest jakiś niespełna, zaraz chyba pana wyślę jakiś P T S.
Teren zabudowany, teren zabudowany.
I ko- znak!
Dziejuś, i tu był znak przekreślony, przekreślony dom zdobany.
Koniec. I przekreślony, zabudowany, czyli teraz brak zabudowanego terenu.
Mhm.
<coughs>
Nie jesteśmy w zabudowanym, pan jedzie dalej pięćdziesiąt, nie wiem jak to oceniać.
Mhm.
Dziejuś, daj, daj mu w, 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 w gazu. E, I tu znak masz, Dziejuś, no! Znak jaki?
I tu teraz zabudowany się zaczyna.
Dziejuś! Dobrze, bardzo dobrze powiedziałem, Dziejuś.
No panie, tak.
Czy, czy dobrze było?
Krowy, krowy, Dziejuś, znak krowy na
Notuję.
Krowy, krowy gdzieś na drodze są.
drodze.
Jedziemy sobie za chwilkę na plac manewrowy. Przepraszam, że tak nie po kolei dzisiaj robimy, ale niestety plac manewrowy jest zamknięty i muszę w ten sposób po prostu wykonywać egzaminy, ale to oczywiście jest tylko na plus dla pana.
Nie, jasne. Mhm. Mhm. Tak jest, zgadza się.
Na najbliższym skrzyżowaniu skręcamy w prawo.
Mhm. Pewnie, tu już yy, kierunkowskaz w prawo. Yy, czy można, można nie bekać?
Tak, mam tylko jeszcze taką prośbę. Wiem, że jest egzamin, yy, ale zjedziemy sobie na chwilkę na
Mhm.
Sorry, Dziejuś.
stację.
Na stację.
Proszę tutaj teraz na najbliższym skrzyżowaniu w lewo.
Mhm. I znak stop. O ja pierd... O.
No nie. Zajedzie pan na stację, będę musiał wezwać policję.
Ale przypiździła, co?
Zjedzie pan tutaj, tak się zgadza, tak, tak, tak. Yy... Ucieka <laughs> sprawca, okej.
Yy.
Okej. Zjedzie pan tutaj, bo muszę po setkę iść. Na później oczywiście, poczeka pan.
Nie, jeszcze... Okej, okej.
Jak Dziejuś, dobrze, znaki?
Ty na setkę poszedł. On poszedł chlać.
Jak na zetkę?
No mówi, że on na setkę. Że on poszedł po setkę na później.
No to jak, przecież on ci egzamin robi.
No ale mówi, że później na setkę, że ten, że on setkę będzie pił.
A, że po egzaminie.
No tak, chyba tak. A ten...
No to to co wiesz.
Dobrze mi idzie?
Ale dobrze, bardzo dobrze, znak jak ty
Znaczy on mówi, że te znaki... Że te znaki to są złe.
Słucham?
znasz.
Tak?
Dobrze, już kupiłem sobie za stówkę, za setkę tych kurde... Tych, tych.
A, a to co pan za sto złotych kupował? Kurde, setkę, ja myślałem, że setkę taką tą.
Nie, nie, ja wolę coś mocniejszego.
Yy, teraz...
Dobrze, proszę w lewo.
Jasne.
Jedziemy. Prosto.
Mhm.
Proszę pana, no, jedziemy. Przepraszam pan dozwoloną prędkość. Jedziemy w lewo. Okej.
Tutaj? To co pan tak późno mówi?
Tak, proszę pana, pozwolę, że późno, bo się zagapiłem. <laughs> Proszę pana, cofnie pan.
Ja pier...
I wjeżdżamy tutaj w lewo.
A to egzaminu nie kończy?
Nie kończę egzaminu, nie, nie, nie. Tutaj mój błąd.
Jasne.
Za późno pan. I teraz tak.
A sekundę, a czy pan...
Proszę pana. Jeszcze podjedzie pan prosi, prosiutko.
Mhm.
Yy, wie pan co? Ja panu pokażę, dobra? Wyjdzie pan. Proszę pana, będziemy robić parkowanie.
Mhm.
Yy, zobacz pan, tu jest taki tymczasowy plac. Yy, tutaj, proszę pana, musi pan wjechać yy, tyłem, prawda?
Mhm. Mhm.
I tak o, jedziemy, taki łuk sobie robimy.
Dobrze.
O, w ten sposób. W ten sposób. No i tutaj, i tu się zatrzymujemy, dobrze?
Mhm.
Ja tu sobie przys przysłowiowego papierosa zapalę.
I co, Dziejuś? Dobrze?
Ty, Janina, on chyba, on chyba pije alkohol.
<laughs> Jak to skąd wiesz?
On chyba, Janina, on chyba alkohol pije.
<laughs> Na egzaminie?
Dzwoń, dzwoń na policję. Dzwoń na policję.
Ale serio?
Tak.
Poczekaj, to się upewnię, zajadę, zobaczę. Dziejuś, wali flachę normalnie.
Yy.
O, tak, tak, tak.
Czy wszystko ok?
U mnie wszystko jest w porządku, u pana?
Dobrze, ty, tak, tak, tak. Co dalej mam robić?
A, plac. Dobrze, mamy łuk zaliczony, teraz jedziemy.
Janina, dzwoń na policję.
Wejdzie pan.
Mhm.
Tak, tak. Jedziemy teraz na górkę.
A no do...
Proszę w lewo tutaj pojechać prosto. W lewo.
Mhm, mhm. Wszystko w porządku?
W lewo jeszcze. Wszystko jest okej, dobrze się czuję, dobra. Jeszcze w lewo. Nie, stój, stój, gdzie tutaj, dobra.
To nie ta górka?
Cofnij. Nie, nie. Jedziemy na górkę w innym miejscu, dobra. I wyjeżdżamy stąd.
Mhm.
No. I będzie w lewo. Tam później na górze zrobimy ten.
Mhm.
Dziejuś.
Tu w lewo.
To co, dzwonić?
Nie.
W lewo. W lewo, dobrze panu idzie. W lewo, no.
Dzwonić?
Nie.
Stosujemy się oczywiście do przepisów.
No co, odpuścić?
Tak, bo to jak za ten, to będzie problem. Wszystko w porządku. Czuję od pana woń alkoholu.
W porządku.
Czy jest pan pijany?
Że zaproszę? Znaczy... Mam leki na spirytusie. Tu w prawo.
W porę, kur...
A c...
mówisz!
Panie!
A!
Co pan zrobił? Czy pan jest nienormalny?
Człowieku, było jeszcze później mówić! Jeszcze później było mówić, że my w prawo skręcamy.
Czy pan jest nienormalny?
Zaklej mordo, ty! Ma na policję dzwonić?
Co pan powiedział?
Mam na policję zadzwonić, że jesteś pijany, człowieku? Albo mi podpisujesz teraz egzamin, albo, albo dzwoń na policję.
Dzwoń pan po policję. Ja zadzwonię chyba po policję.
Tak, to dzwoń!
Czy chce pan, chce pan zdać egzamin?
Dzwoń, dzwoń. Dobra, yy, to nie dzwoni pan, yy, nic się nie stało, jedziemy dalej. Gdzie ta górka?
Proszę pana, w tym momencie tutaj.
To ta górka tutaj?
Tutaj, tutaj mamy górkę, więc zatrzymujemy się, robimy ruszenie.
Mhm. Tutaj, se, sekundę.
Mhm.
Tutaj bieg.
No, nie ruszamy, nie piłujemy, ruszamy.
O!
Super. Jedziemy sobie.
Mhm. Ale no to chyba raczej na egzaminie nie powinien być pan pijany.
Ale nie jestem pijany, proszę pana. Jedziemy w prawo.
Ja, ja proponuję albo egzamin skończyć teraz, albo zadzwonić po... po...
Proszę pana.
Kurde, o, o...
Zatrzyma się pan przy poboczu.
Tu ktoś oleju chyba wylał, wie pan?
Zatrzyma się pan przy poboczu, ja przyjadę tym samochodem. Wie pan co, ja ustawię go tutaj, za chwilę porozmawiamy na temat egzaminu.
Znaczy no, bo dla mnie to jest karygodne, żeby pan pod wpływem alkoholu egzamin prowadził. E!
O, szla.
Dobra, panie, albo mi teraz papier podpisujesz, albo dzwoni na pały, nie?
Proszę pana, chcę pana poinformować, że ze względu na liczne błędy, niestety egzamin zakończył się negatywnie. I musimy się przejrzeć. Czy odwieźć pana do domu?
Janina, dzwoń po policję, Janina, dzwoń po policję, Janina, dzwoń po policję, Janina, dzwoń po policję.
Wyjdzie pan z pojazdu! Wyjdzie pan z pojazdu!
Zabieram kluczyki. Tutaj, tutaj!
O, przy, przyjechali po pana.
Zabrałem kluczyki.
Proszę się zatrzymać.
Dzień dobry.
Eee, pan jest kursant?
Tak?
Proszę podejść na podbramę. Eee, pan Stanisław, tak?
Witam, Janusz.
Ręce do tyłu, proszę.
No Janusz, no co? Przecież się...
Ręce do tyłu, Stanisław.
Przecież się znamy.
No.
Ręce, ręce do tyłu, Stasiu.
No wiesz, co się tutaj wydarzyło, Janusz.
Byś podbił egzamin, byś nie miał problemów.
Eee, proszę dmuchnąć do alkomatu. Dmuchać.
Ale ja nie jestem pijany.
Dmuchać, Stasiek.
Dmuchasz!
Dobra.
O kurde, ja się zżygam.
I co?
No panie Stanisławie, trzy i dwa.
I co, egzamin zdany?
Zapraszam do radiowozu.
Janusz, no wiesz jak, wiesz jak u mnie jest.
Niestety, panie kursancie, z racji na zaistniałe, zaistniałą sytuację, egzamin zostaje nieważny.
Janusz, ale wiesz jak, wiesz jak u mnie jest.
Proszę, pro,
Ale
Janusz, wiesz jak u mnie jest, Janusz,
proszę skierować się
panie, no nie dość, nie dość,
ja się
do Wordu.
że ja musiał sam trasę robić, to jeszcze musiałem go poprawiać i go nauczać. No panie, no to za takie coś to powinien podwójnie mieć zdany.
E, ja rozumiem.
To nieprawda.
Panie kursancie, w takim razie na pewno łatwiej będzie zdać egzamin w normalnych warunkach, to już będzie kwestia czasu.
Panie, panie policjancie. Panie, panie policjancie.
Raczej za darmo będzie miał pan następny egzamin.
Ten idiota jeździć nie umie.
Także proszę zgłosić się do Wordu.
Ten idiota nie umie jeździć.
I co z tą Elką?
Panie Stanisławie.
Mam, mam odjechać, to, od, odwieźć tą Elkę gdzieś?
Yy, nie, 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 my już ogarniemy wszystko.
Panie policjancie, ten, ten idiota nie, nie umie jeździć nawet.
Panie Stanisławie, na... Zapraszam.
No. Byś podbił egzamin, byś...
Pierdzielę egzamin, ty.
O tyż.
Zapraszam, panie Stanisławie.
Mogę go zlać?
Nie, proszę odejść. Proszę odejść, proszę wrócić do domu, ewentualnie po kogoś zadzwonić.
A.
Ty kurwa, won mi stąd, konfidencie ty.
Chodź tutaj, wsiadaj.
Ty zaklej mordo, ty! Byś mi podbił egzamin, by nie było problemu! Nie chciałeś podbić, to teraz masz!
A czekaj, jak ci zaraz zamachę i się tu.
Chodź tu, bo zaraz gazę dostaniesz.
No! Nie powiem nic widzowie. Nie no. Chociaż szczerze, to ja nie dzwoniłem po tą policję, może Janina zadzwoniła. Ale bardzo dobrze. Jakby mi podbił egzamin, sprawa by się rozumiała, że bym wsiadł i uciekał przed tą policją. Niestety, nie podbił egzaminu. Tyle, no, no nie wiem, no zostało mi chyba zapisać się na kolejny egzamin, bo... Bo powiem wam, że... To raczej no nic innego mi cholera jasna nie zostaje. No kto by się spodziewał, taki siwy dym będzie? Myślałem, że zdam egzamin, tu zaraz Mustanga, wiecie, bokiem, tu będziemy driftować z, z Jarkiem, z Janino. O tu, ta, o tu o.